Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak usunąć skróty z klawiatury na tablecie POCO Pad M jeden. Na początku przechodzimy do ustawień. Następnie musimy zjechać w dół do zakładki ustawienia, u, u, dodatkowe ustawienia. Następnie wybieramy zakładkę języki i metody wprowadzania, zarządzaj klawiaturami, a tu Gboard. Następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Słownik. Wybieramy słownik osobisty, następnie wybieramy miejsce, gdzie są nasze ustawione skróty. Jeżeli mamy tylko jeden język, będziemy mieli tylko jeden do wyboru. Jeżeli będziemy mieli dwa języki do wyboru, bo mamy dwa ustawione do naszej klawiatury, będziemy musieli zobaczyć, w którym oczywiście znajdują się nasze skróty. Mogą też znajdować się w opcji wszystkie języki, no której tutaj niestety nie mam, bo ja mam je tylko jeden język klawiatury. Tak więc wybieramy i przechodzimy właśnie do miejsca, gdzie są nasze skróty. Gdy chcemy już usunąć jakiś skrót, naciskamy na niego i wybieramy ikonę kosza na śmieci, która jest w prawym górnym rogu. I w ten sposób możemy usunąć nasz skrót z klawiatury. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!